Dzień dobry. Mamy dziś piękną, słoneczną pogodę, więc wreszcie biorę się za przeróbkę tutaj wnętrza tej woliery. Wypuszczam najpierw kury i działamy. Romanek, do dzieła. Trochę to trzeba otworzyć, wypuścić na świat. Proszę malutkie, wychodźcie. Wychodźcie sobie, kureczki. Ciba, cibula, cibula, cibula. Tak jest, dzikusy wy. O, jak wam tu fajnie. O, ja tu nie zamknąłem kuchenki. Jak wy byście mi tutaj weszły. Nie, no tylko wczoraj to wyście tutaj sajgu. Patrz, ty, co ty mnie naskoczysz chcesz? Jakie to łobuzy, to ta mała taka cwana. Ta, gdzie ona? Gdzie ty łazisz w ogóle, ty mała? Gdzie ty jesteś? Gdzie? O, tam jesteś. No nie, co za... Oj, ta młoda greenshilka wyszła. Nie no, co wy tu robicie znowu z tą miętą mojej Jolki? Ja was. Wy ale jesteście. Wiatr się zerwał, wiadomo, jak ja chcę robić, to się zerwał wiatr. A wy tak przeczesujecie te liście, tak? A u was jak tu jest? Wiecie co, paputki? Ja to bym tak bardzo chciał, żebyście wy się wyniosły do zimowego pomieszczenia. No łapać was to tutaj nie będzie sensu. Przyniosę sprzęt i będziemy rozbierać. Bo przedtem to było tak, tą siatką była podzielona tam te wejście do zimowego pomieszczenia i tam za tymi drzwiami była jedna wolierka. Tutaj to była druga woliera, a w ogóle ta półka to była dla przepiórek. I miałem wtedy normalnie tego wszystkiego jak na chińskim straganie, a niczego nie było można ładnie widzieć. Później zlikwidowałem, połączyłem te woliery, no ale co z tego, skoro zostały te wszystkie półki. A zima się zbliża i trzeba będzie normalnie opału naszykować sobie trochę. Dobra, ja tu zaraz przyjdę do was z narzędziami, tak wy się szykujcie, przenoście się tam do zimowego pomieszczenia i mi się tu nie kłócić. Łobuzy.
A powiedz, mały, co ty tu robisz na tym ogródku, Czak? Powiedz, ty małpo. No, o właśnie, jak byłem mały, to nie wiadomo czemu babcia czasami do mnie mówiła. Ty małpo, ty. No, tak mówiła. Romanek był chyba niegrzeczny. Ty też jesteś niegrzeczny, wiesz? Teraz tam idziesz. O, co wy łobuzy. No. Ja bym tak na was mógł tu patrzeć i patrzeć, no ale obiecałem tym papugom, no gdzie, no takie słoneczko. O, pod słońce patrzeć się nie da normalnie. Te słoneczniki to aż rażą. Aż to wszystko razi mnie. No. Wy, kurki, też jeszcze nie byłem u was, ojejku, nie byłem. A pójdę zobaczyć, co tam robi Zdzisław, bo tam go widzę, że siedzi, zobaczymy z drugiej strony. Zdzisiu, dochodzisz do siebie? Pokaż no ty się. Zdzisiek. Ta też kurka nie była takiej pierwszej zdrowotności, też ma, o, ma tutaj jakąś narość, kurczę. A ty, Zdzisiek, jak ty wyglądasz? Będziesz żył, nie? Będziesz żył. Pewnie. No. Nie wiem, co ja mam z sobą zrobić. A zobaczymy, czy jest jajeczko. Ja was będę musiał, ja bym, Zdzisiu, ja bym chciał, żebyś ty doszedł do siebie, bo ja bym cię połączył z tamtymi kurami. Wiesz? Ja bym cię połączył, żebyście wszystkie, bo ten kurnik jest tutaj chłodniejszy trochę. Ale musisz dojść do siebie. No to tak masz te ruchy już takie energiczne. Oko masz już żywsze. Tam. Musi być, będziesz żył. Dobrze, wchodzę do tej woliery. Tutaj będzie teraz. Ja wiem, że wam tu będzie przykro, ale zobaczymy, kurczę, żebym ja się tu później nie zamknął. No. Amen. No. Dobra, wiadereczko jest. Ja was, kochane, wszystkie lubię bardzo. I jak ja to... Nie, te żarcie to ja wszystko rzucę kurom najlepiej. Niech one se tu wyjadają. Wy dostaniecie świeże. Im mniej tu będzie kląkrów, tym lepiej. Tak? No. Zaraz tu będzie zamieszanie, zamieszanie będzie tu.
Romuś, odkręcaj tą huśtawkę. Pierwsza huśtaweczka rozkręcona będzie. Wszystkie śrubki musimy wziąć, porozbierać. No. No to widział. O. Ja to pewnie rozbierze tam wszystkiego. Już się odkręciła. Mi się odkręciła. O, okej. Ale jak ja mam to poprzykręcane, te listwy tu wszystkie, kuchnia. Jeden wkręt. Jedyna nadzieja, że to wszystko jest na wkręty i mi to się fajnie to odkręca. A. Najgorzej jak mi siądzie wkrętarka. To się nazywa wkrętarka. Kiedyś, jak robiłem jeszcze kuchnię, tak zawodowo i chciałem kupić sobie właśnie taki sprzęt, to u mnie zawsze to chodziło, że to jest zakrętarka. I co chciałem kupić, czy akumulator, to ja do zakrętarki, a pani ekspedientka, że to nie jest zakrętarka, tylko wkrętarka. No, uparł się chłop i chciał zakrętarkę. No. A ja nie wkręcałem niczego, tylko zakręciłem. No. <laughs> Ale to czasami tak bywa. I tak, ja zrobię tu jeszcze trochę zamieszania i się rozłączę, bo to by za długo wszystko trwało, tak? Ej, malutkie, ile was tu jest, teraz widać dopiero. Haj, wy moje wszystkie siwe konie. O, jak pięknie. Ale fajnie, uciekaj, Impula. O, ej, a co ty taka miła jesteś? Ej, po pysku mi naszczelałaś, tak? Za co? Albo ty ślepa jesteś, to ty nie wiesz, kogo bijesz, tak? Tak? Aha. Wreszcie, kurde, jakie wyście są dzikusy. Ja bym was połapał i tam wrzucił, ale nie mam rękawiczek, a ty mi zrobisz krzywdę. Ten mój ucięty palec, no. Dobra. I się rozłączę, nie, bo wy mi tu zrobicie naprawdę krzywdę jakowąś. O, kuchnia. Sio, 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 sio. Ty, dzikusy małe. Ale fajnie robicie. Nie, nie może tak być. Rękawice muszę wziąć też i je trochę połapać. Jak je wpuszczę do zimowego, to może będzie mniej.
Nie ma już żadnych półeczek. Poszło jak z płatka. Papuszki, zaraz was pokażę. Zaraz was pokażę. Na wszelki wypadek jeszcze zamykam. Zmiotę tutaj. Normalnie wypisz, wymaluj, jest wspaniale. A tu jeszcze śrubeczki. Weź sobie, Romek, te śrubeczki, to one ci się mogą przydać. Dobra. To stąd to wrzucę jeszcze do kompostownika. Nie? No tutaj jest jeszcze pełno ziarna, to tam kury wydziubią. Pięknie będzie. Ojej, ojej, ojej. Ale to chyba nie ta siepka. Tak, muszę przynieść inną siepkę. A kury sobie wypoczywają i robią mi takie coś z mięty mojej żony. Nie, no muszę ją wykopać stąd tą miętę gdzie indziej, bo aleście zmarasiły. Jejku, jak ona to zobaczy. Ciebie to rozpozna na pewno, wiesz? Bo ty masz te serduszka tutaj takie. Na pewno cię rozpozna. A hortensja? No nie. Oj, wy łobuzy. Tak, ty ma upo, ty ma upo. No, ale to nic. Tutaj jest wszystko ok. Proszę zobaczyć, co się stało z wolierą dla papug. Normalnie jaka przestrzeń. Jaka tu jest na całości przestrzeń teraz. Normalnie bajerka. Tyle tego wszystkiego zostało. Różnych klonkrów. A papuszki to były tak grzeczne, że wszystkie weszły tu do tego pomieszczenia. No, ale coś światło nie świeci. Nie chcę świecić wam tu światełko. Tak? A ja was zaraz wypuszczę i będziemy patrzyli, co wy tu robicie. O, papam! To się nazywa teraz woliera. Teraz to macie miejsca tutaj trochę. Żadnej budki, niczego. Tak jest. Na drugi rok to nie bardzo was chcę już rozmnażać. A to jeszcze by pomalować trzeba było, ale to nie dzisiaj. Ja myślę, że z tym malowaniem to sobie na wiosnę dopiero. Jedzonko będą miały teraz podawane tu na dużej tacy.
Tak. Woda do picia ładnie. O, tu mi weszły te małe, małe kurdupki. I ja im, a tu patrz, wcale nie weszły. Ja im teraz odkryję. Wyrzucę tą siatkę i będziemy czekali, jak one wyjdą. O, tak, zamknięte. I zobaczę, jak będą wylatywały. Czy one w ogóle będą chciały wyjść. Tak się tu fajnie ustawię na tym kąciku i trochę je poobserwujemy. Mowy nie ma, żeby one chciały wyjść stamtąd już. Ale jak wy tu pięknie wyglądacie. Wow, wow. Ale świetnie. No, ja was chyba trochę wygonię, bo przecież my nagrywamy film. To będą ludzie oglądać. Chłopi, robotnicy, inteligenci i profesory. Także ładnie mi się tutaj sprawić. No wychodzić już. Dalej. To tak, jest pierwszy odważny. Tak, tak. Ale wy macie tu świetnie teraz, co? Pięknie macie. Ależ ja chyba zamknę tu za sobą te drzwiczki, bo one... I teraz mogę dalej filmować. Która jeszcze? Która tu jeszcze ma wyjść? Oj, biedna, ty niewidoma. Przejdziesz tam zaraz. O, już znajdziesz. Widzisz? Już, tak, wychodź tam. Już byłaś. Wychodź, malutka, wychodź. Ty jesteś biedna, naprawdę, żeby stracić tak wzrok. Ojejku, jejku. Ale macie miejsce. Paputki. No klasa, co? Teraz tak.
Tyle czasu się z tym nosiłem, żeby to zrobić, a nie chcecie jeść? A gdzie jest? A gdzie ty tam poleciałaś, ty? Jednooka czy bez oka? Gdzie ty poleciałaś tam już? Idzie tam po tej tylnej siatce, tak tylko po tych bokach. Nie możecie mi uciec. Bo bym się ale musiał was nagonić. Na dwór nie uciekniecie, ale do kurnika byście mogły pójść, nie? A wy jeść nie będziecie chciały? Paputki. Papugi, jesteście przepiękne. Jak już tak jest, to ja wam będę musiał złapać tamte dwie z tamtych klatek, te świergotki, przynieść tutaj. A gdzie generalnie jest jedna świergotka? O, o. Jedną widzę tylko. Gdzie ta jedna świergotka się podziała? No nie wiem. Ja wam tu ustawię jedzonko i pójdę złapać tamte.
Działo się tutaj coś? Normalnie nie widzę jednego paputka. Jeden zielony paputek mi jest potrzebny, zginął. Nie wiem czemu. Spokojnie, maluchy, zaraz was puszczę. Puszczę was tutaj, o, z tej strony. Pewnie, pewnie, tak, wyłazić. No. Wyjdźcie sobie. Dalej różne wy czerwone, kolorowe i różowe. No co, nie chcecie wyjść? O, tak. No. Jeden. Kolejny. No wychodź. No ładny jesteś, wychodź. Tak? No co, na co się zastanawiasz? O. Wy też. Balbuchy. No wychodźcie, buce małe. Tak. Wyjdź, wyjdź. Tu macie więcej miejsca. O, pięknie. A ty nie wyjdź. Ała, ojejku, ty mi zaraz krzywdę jakąś zrobisz. Wyłaź, wyłaź, no już jesteś na wylocie, no. Złapać was nie umiałem, ale wyjść teraz to nie chcecie. No wychodź. Oj, bratku, ja cię widzę, będę musiał ci pomóc w takim razie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, no. <laughs> No ty, kurczę, kurde, no, no, no. Ojej, nie, bo ci ogon urwę. A brzydkich nie lubię. Bez ogoniaków. O, o tak, żresz, znowu nie użresz. No jej, ale dobre te moje palce, co? Masz, no. <laughs> Jeszcze się wam przyjrzymy. Was tu jest normalnie jak mrówków w ulu, nie? <laughs> Tą huśtawkę to ja wam naprawię teraz, tak. Taki był plan. Posprzątam teraz jeszcze narzędziownię i wam narobię pełno różnych huśtawek. Zabawek będziecie miały tyle, że aż ha, ha, ha. Bo wy jesteście żółte, białe, a bieskie, nie? I kolorowe. Takie ładne jesteście. Dobrze, to wy się zaprzyjaźniajcie. Tutaj teraz fajnie. Zaprzyjaźniajcie się. A ja mogę się teraz już z wszystkimi ładnie pożegnać, bo przecież widać, że odrobiłem tutaj kawał fajnej roboty. Nie? Fajnie. O, papugi też się ładnie żegnają. Tak. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmiku. Wszystko jest ok.